Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie z Pets Go wyniki czterech huge'y e, właśnie do Pets Go, a do mailboxa będę wysyłał, pokażę wam jeszcze szybciutko, jakie to były huge'iki. E, to był ten huge'ik, ten huge'ik, ten huge'ik i ten huge'ik. E, I teraz właśnie live'ika prowadzę. E, właśnie tutaj live'ika prowadzę. Tutaj macie pozdrowy, pozdrowienia są. E, no i cóż, te huge'iki będą dla was rozdane. Właśnie, nie, nie wygrasz, Bartłomiej, coś czy nie wygrasz. E, jedna osoba wzięła udział w tym, ale jeszcze na live tam powiedziałam o tym odcinku i jeszcze się zgłosili na live'iku po prostu, że chcą wziąć udział, a niektórych ich, ich znałem. Żeby nie było, ja będę losował wszyscy tutaj tylko cztery huge'iki dla jednej osoby. W sumie nie wiem. Albo cztery huge'iki. Dobra, żeby tak, żeby każdy wygrał. Dwa huge dla jednej osoby. I zobaczymy, kto będzie miał większego farta. Dwa huge dla jednej osoby, bo trzy osoby się zgłosiły. Jeden huge dla jednej osoby, jeden huge dla jednej osoby. Zobaczymy, kto będzie miał ile. Na początek sobie wylosujmy jednego huge'a, pierwszego. <laughs> Bartol Podłoga czternaście wygrywa pierwszego huge'ika. Chłop tak się cieszy teraz, bo ten, no bo mówiłem, że on napisał, że wygra, ale nie, nie powiedziałam ile farta mam, że ten, że on wygrał jednego, bo tak mu nie chciałam wysyłać najbardziej tych huge, <laughs> bo on mi wysłał wszystko, a ja nie mogę. Chłop przed chwilą mi wysłał do maila huge, ale mu odda, od, o, tego, od, oddałem, o. I mu dać, czy mają podobną cenę? Mają tutaj podobną cenę, więc prawdę mówiąc nie będę zbytnio wybierał. Yy, Bartul G Z. No i dam mu tego wagonika. No i w takim razie teraz po środku, żeby było, wylosujemy sobie dwa huge, żeby ustalić, yy, ustalmy, które to będą huge. Dam sobie Feniksa, albo nie. No tak, Feniksa i Monkey. I dla, dla ostatniej osoby będzie ogromny miś walentynkowy. Teraz zobaczymy, kto wygra dwa huge. Oczywiście Bartul już nie może wygrać, żeby nie było. E, dobra, i dwa huge wygrywa Marcel trzy e, szesnaście dwadzieścia pięć. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy mam to skopiowane. Kopiuj. No, on mi to pewnie odda, przyznam życie. <laughs> Scam. Oj, dziękuję za ekskluzywa, Bartul. Ctrl V.
Kurde. Dobra, jeszcze żeby na odcinku to chcę wszystko wysłać, żeby było, że wysłałem. Jeszcze na live'iku się spytam, czy to na pewno dobry nick, bo nie jestem pewien. I dwa huge dla ciebie, Feniks i Małpka. I to twój niczek? Powiedz mi jeszcze tutaj. Napisz mi jeszcze tutaj na czacie, czy to jest twój nick, bo nie jestem pewien. Dobra. No to wysyłamy dwa huge'iki w takim razie dla, Marce dla Mar Marcela. No i tutaj dostałem coś znowu od Bartula na konkurs. <laughs> Nie wytrzymam, Bartul, dobra. <laughs> Y, jeszcze ostatni huge'ik, dzięki za huge'a. Czekajcie, wyjdźmy z maila. I ostatni huge'ik, prawdę mówiąc, Bartul jeszcze coś wysyła chyba. Yy, dla tej osoby, która jako pierwsza się zgłosiła. <laughs> Kopiuj. No i dla ciebie ostatni huge'ik, żeby nie było. kontrol V, G Z. Kurde. I dla ciebie... W... Nie, czekajcie, co ja zrobiłem? A, nie dałem dwóch huge'y. Zapomniałem drugiego huge'a. Nie ten. Ten miał być dla ciebie, a ja jeszcze drugiego wysyłam huge'ika. Yy, do tamtej osoby było. Kurde. Wysyła się, ale laga mam. Chyba. Nie wiem, nie mogę wysłać, to jeszcze raz wyślemy. Marcel, Bartul, G Z. Drugi huge'ik dla ciebie. Dobra, chyba mi się już naprawiło. I ostatni huge'ik dla, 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 oto, dla to, tej osoby. Nie wiem tylko dlaczego, ale coś mi nie działało wcześniej. Nie wiem, czy to ja mam coś z mailem, no bo normalnie mogłem huge'ika wysłać. To wam pokażę w następnym filmie, czy mi się udało wysłać, żeby nie było, że skamuję. A ja już się z wami żegnam, no bo już prawie siedem minut odcinka. Dziękuję za oglądanie i na razie.